Drodzy, znajdujemy się w Rzeszowie na Załężu, na ulicy Stączka. Będziemy chcieli Wam pokazać miejsce, na którym możecie się znaleźć na egzaminie. I możecie tutaj też przejechać. To jest ulica Stączka i będziemy tutaj robić prawo skręty przy Ochotniczej Straży Pożarnej. Patrzymy sobie na znaki, tu jedziemy drogą z pierwszeństwem, a więc będzie trzeba też włączyć kierunkowskaz lewy. I tu już mamy ten budynek Ochotniczej Straży Pożarnej. I zaraz za nim będziemy tutaj skręcać w prawo. Tu jak będziecie robić te manewry, to trzeba je bardzo powoli robić, bo tu jest ciasno. W prawo skręcamy, trzeba zwolnić bardzo, żeby po prawej stronie ładnie tutaj wyjść. Czasami właśnie tak jak macie tutaj, nie wiem czy było widać, że samochód stoi, trzeba go ominąć oczywiście też z kierunkowskazami. I teraz jedziemy znowu w prawo. Tutaj trzeba uważać, obserwujemy też drogę na tym skrzyżowaniu. Też po prawej stronie od razu wychodzimy, trzeba mocniejsze skręty wykonywać kierownicą. I tu pojedziemy prosto, ale żeby też dobrze zaobserwować, zobaczcie, macie tutaj znak stop, trzeba ładnie się ustawić. Ustawiamy się tutaj na środku przy linii stopu, bo wtedy mamy najlepszą obserwację. Jak jest wolne, możemy jechać, musimy jechać tak, żeby na ciągłą nie wjechać. I tu wjeżdżamy. O właśnie, w ten sposób trzeba troszeczkę do prawej zawinąć, żeby nie jechać na linię ciągłą. No i jedziemy z powrotem. I tak to wygląda tutaj to za, zakręcanie w prawo. Tu jeszcze też patrzcie na znaki, bo zobaczcie, jest czterdziestka, ograniczenie i żeby też nie przekroczyć prędkości. Nie jest to trudne, ale trzeba oczywiście te prawoskręty tutaj koło Ochotniczej Straży Pożarnej robić bardzo wolno, żebyście byli w stanie ładnie prawej strony się cały czas trzymać, jak jedziecie po tych drogach.